Witajcie. Teraz w roli głównej astaksantyna. Najsilniejszy antyutleniacz na rynku, który się w zupełności wchłania i przyswaja do każdej naszej komórki. Zwalcza wolne rodniki, opóźnia starzenie.
Kochani, jeżeli żyjecie w pędzie, macie słabą odporność, często się przeziębiacie, żyjecie w stresie, jecie często żywność taką przetworzoną, pracujecie w obiektach zamkniętych, dużo przy komputerze, nosicie okulary, często macie stany zapalne w organizmie albo bóle stawowe, to jak najbardziej właśnie warto rozważyć przyjmowanie astaksantyny, o której tutaj Anetka powiedziała, gdyż jest to najsilniejszy antyoksydant, który przeciwdziała wolnym rodnikom. Tutaj w składzie mamy natura, samą naturę, bo
Alga brunatna z archipelagu sztokholmskiego i borówka szwedzka.
i bo
Także w zupełności cały produkt naturalny.
warto pamiętać, żeby ona się przyswajała, to trzeba przyjmować
Z dobrymi kwasami tłuszczowymi, dlatego polecamy omegę trzy.
dokładnie, dokładnie tak. Co jest ważne, że tutaj astaksantyna, ona ma badania kliniczne, ma certyfikaty, nie jest produkowana tam, gdzie w ogóle kosmetyki Oriflame, absolutnie, tylko tam, gdzie leki. Zresztą od nas zamawiają też lekarze. Anetka też przecież ma takie klientki.
Tak, ode mnie, ode mnie znajoma pani pediatra zamawia astaksantynę. Zawsze, kiedy jest w promocji i też przed latem.
Jeżeli macie wśród otoczenia osoby, które palą papierosy, to już obowiązkowo, obowiązkowo astaksantyna, bo wtedy powstaje też masę wolnych rodników. Także polecamy, w tym katalogu też jest w bardzo dużej promocji. Astaksantyna, najsilniejszy antyoksydant.
My używamy codziennie, a ty?